Witam na kanale Lord of the Mysteries Polska. A przynajmniej mam nadzieję, że tak się będzie ten kanał nazywać, ponieważ jeszcze nie, nie patrzyłem, czy ta nazwa jest dostępna. Ale mam nadzieję, że tak. Więc tak, witam osobę, która randomowo na, to, na ten kanał wpadła. Moim planem na ten kanał jest, że po prostu będę sobie casualowo gadał, więc to będzie bardziej forma podcastu, niżeli coś więcej. Tło raczej będzie takie po prostu jakiś gameplay z danej gry, którą po prostu lubię, którą enjoyuję, którą będę grać w momencie, kiedy będę coś nagrywał. I tak, na starcie od razu powiem, że ja nie do końca hmm, wiem, jak dobrze zrobić dany format wideo. Okej, ta muzyka jest troszkę zbyt cicha, więc planuję po prostu casualowo sobie mówić a propos tego, co, co przeczytałem dzisiaj, albo co znalazłem, odkryłem, co mnie zafascynowało w, no właśnie, Lordzie of Mystery. No, więc taki jest plan. Wstępnie mogę powiedzieć, że aktualnie czytam sześćset trzydziesty trzeci rozdział, więc jest to niemalże połowa książki, a przynajmniej pierwszej książki, z tego co mi wiadomo, bo ponoć też jest druga. Niestety nie mam pojęcia, o czym ona jest, no ale to, to się przekonam, jak już skończę czytać aktualną. Ach, dobrze. No, <laughs> więc tak, tak, taki jest plan po prostu, żebym tak sobie casualowo mówił. Więc ten pierwszy tutaj odcinek na pewno, którego jakoś super nie, nie mam planu na to, więc to jest raczej taki spontan gadanie a propos tego. Wydaje mi się, że właśnie znajdą się różnorakie spoilery. Może w przyszłości będę robił coś bardziej sprecyzowanego, jeśli chodzi o części tej pierwszej książki. Też nie wiem, czy w sumie y, mogę to tak określać, że właśnie jest pierwsza książka, druga książka, trzecia, czy bardziej w sensie są te główne pointy, w sensie Lord of the Mystery i Lord of the Mystery ta dwójeczka, której nie pamiętam totalnie tytułu, przepraszam. Yy, czy bardziej to właśnie rozdzielać na te wszystkie pozostałe rzeczy typu e, no mamy Clowna, w sensie Volume one Clown, jest Faceless, e, tak mi się zdaje, jeśli dobrze <laughs> pamiętam. E, i, i teraz Traveler bodajże czytam. Wie, więc tak. E, na pewno to, co mogę powiedzieć, to, że totalnie warto było czytać e, tą książkę. Tylko dla jednego momentu, który będę już wspominał do końca życia. Był tak piękny, tak epicki, tak badassowy. Czyli, uwaga, spoiler, jakby ktoś się nie domyślił, z chapteru, chyba dwieście któregoś, albo prawie trzysta? Tak bym strzelał mniej więcej. E, nie jestem pewien, jak już Klein był w Backcloud, e, ogarnął tą sprawę sobie z Levenusem, czy jak on tam ziomek się nazywał, ten taki Aurora Order freaky ziomek, co kopalnię chciał sprzedać, ale, ale <laughs> kopalni nie było. Czy tam nie sprzedać, tylko coś innego spieniężyć z nią. Y, I właśnie po prostu pięknym momentem było to, jak Klein go praktycznie zamordował i, i ten go zapytał tak, ale, ale dlaczego ty mi to robisz? I on powiedział takie, mm, no reason. <laughs> Przecież to było tak genialne. Nie wiem, ja się w tym momencie osobiście po prostu zakochałem. To było naprawdę wspaniałe i cudne. Moim zdaniem totalnie warto jest czytać to tylko i wyłącznie dla tego jednego momentu. <laughs> Przynajmniej, przynajmniej ja mam takie zdanie. Tak. <clears throat> Ale ogólnie jakby w samej książce było naprawdę masa momentów, które mnie ciekawiły. I to, co też mnie bardzo zaskoczyło i co może... <laughs> W sensie to jest całkiem głupie, bo jestem osobą, osobą w internecie, która nagrywa pierwszy taki filmik w ogóle swój. Ale jeśli ktoś trafił na ten kanał totalnym misklikiem i nie ma pojęcia, o czym ja gadam, ale dalej mnie słucha, bo nie wiem, coś robi przy okazji, więc traktuję to jako podcast, bo jeszcze mnie mogę zabić. To ja jestem osobą, która bardzo, chociaż nie tyle, że bardzo, co nigdy nie była into żaden mistycyzm, jakaś religia, czy inny taki troszkę shit tego typu. A ta książka jest właśnie o tym. I to jest w genialny sposób napisane, szczerze powiedziawszy. W sensie poza językiem oczywiście. Czasami ciężko mi zrozumieć, co ja w ogóle czytam. Ale to może mój błąd. Yy, no, ale naprawdę jeśli chodzi o world building, jakby przemyślenie wszystkiego, moim zdaniem jest naprawdę świetne. Jedyne, co czasami mi się nie podoba, to, że jest bardzo dużo, o mój Boże, coincidence, yy, przypadków, tak bym to określił, różnych przypadków takich na, na plus dla naszego głównego bohatera. Niemniej książka stara się to swego rodzaju niektóre sposoby wyjaśniać, ale still moim zdaniem jest to troszkę za dużo. W sensie ja rozumiem, że w pierwszej książce było to wyjaśnione w stylu okej, mamy mistyczny przedmiot, który tak robi. Okej, teoretycznie zostało to pociągnięte do przodu w drugiej książce, ale potem, w sensie nawet wcześniej jeszcze, zanim się w ogóle dowiadujemy o tym, że w drugiej książce ten sam przedmiot miał użytek, to potem jeszcze, w sensie przed jeszcze, dostajemy info, że jakby nasz główny bohater zdobywa epicki przedmiot, taki naprawdę git przedmiot, który jest mega mu potrzebny, od gościa z podobnej sekwencji.
I to jest tak gigantyczny jakby korelacja różnych przypadków, że on ten przedmiot dostaje. I jest to wyjaśnione w stylu, że no i actually w tym świecie to y, oni się przyciągają, bo to ta sama sekwencja, ale still, nie wiem, dla mnie to tak jakby troszkę za dużo, zbyt wielki przypadek. W sensie osobiście się cieszę z tego, bo ja jestem raczej into... Chociaż nie wiem, jak to powiedzieć nawet. W sensie, że main character musi być epicki, overpowered, M C, isekai, whatever, co nie? Ja, ja raczej lubię takie rzeczy, ale też w pewnym momencie trzeba powiedzieć moim zdaniem leciutkie stop. I mam wrażenie, że im dalej czytam, tym bardziej te przypadki ciągle się pojawiają. W sensie, no, już nie pamiętam teraz, e, co miałem w głowie tak bardzo konkretnie, bo w którymś momencie pamiętam, że troszkę się właśnie zdenerwowałem wręcz, że taki przypadek jest. E, o tym o dziwo zapomniałem już. No, ale, ale zdecydowanie coś takiego było. I, i, I co? Jakby sam zamysł świata bazującego na sekwencjach, na informacjach, które w sumie zmieniają się cały czas i realnie nie wiemy, co jest prawdą, jest moim zdaniem świetna, bo czytelnik dosłownie może sam sobie dorabiać ideologię i nadal w nią wierzyć, w sensie cisnąć ją serio w swojej głowie i, i myśleć, że ona może nawet wyjść. Nie ma czegoś takiego, że ej, nie, to nie jest możliwe, nie ma co w ogóle myśleć, tylko po prostu czytaj materiał źródłowy bez, tak trochę tempo bym powiedział. No nie wiem, to mi się straszliwie podoba, że ja właśnie mogę sobie jakieś dziwaczne teorie tworzyć, czy inne rzeczy. I wydaje mi się, że w wielu dziełach jednak nie ma czegoś takiego. Plus też sam zamysł tych właśnie tajemnic. Nie wiem, straszliwie jest to takie pociągające w książce, mam wrażenie. A mało co, mało tworów jest takich, które posiadają coś takiego. Yy, muszę sobie ogarnąć, którą... Okej. A, nie ustawiłem stopera. Hmm, to nie wiem, jak długo nagrywam. Okej, okej, okej. Spoczko. Yy, w sensie to jest taki mimo wszystko odcinek testowy. Nie jestem pewien, czego wrzucę, więc też nie jestem pewien, po co to mówię. No ale jak już, jak już mam tutaj japować, to japuję tak na maksa, że tak powiem. I zdecydowanie będę musiał sobie wybrać inną gierkę, bo niestety Hollow Knight jest zbyt angażujący. Tak mam wrażenie.
Okej, too easy. Mhm. Więc tak, sam zamysł sekwencji jest niesamowicie fajny. Też w ogóle przez to, że zacząłem czytać e, właśnie Lord of the Mystery, to się troszkę wkręciłem w Tarota osobiście, tak powiem. W sensie to nie jest takie mocne wkręcenie się typu wierzę w niego, czy inny, inne tego typu rzeczy. Raczej nadal jestem totalnym sceptykiem, jeśli o to chodzi. Niemniej jest to o tyle ciekawe, że um, to, to jest takie moje coś, w sensie to raczej nie jest moje coś, bo to jest bardzo jawnie pokazane, ale yy, no, nazwy kart Tarota, w sensie karty Tarota to przynajmniej główne, są jakkolwiek przypisane do e, sekwencji i to jest niesamowicie ciekawe, w sensie pamiętam, że w którymś momencie, kiedy właśnie bardzo wprost dowiedzieliśmy się z książki, że ta sekwencja konkretna, bodajże potwór, w sensie sekwencja Monster, ona jest związana z kołem fortuny z Tarota. I potem jak dostaliśmy te info, to ja miałem takie, ej kurde, ogarnę sobie wszystkie sekwencje mniej więcej i spróbuję zgadnąć, które są z czego. I to była całkiem fajna zabawa, dopóki nie ogarnąłem, ej cholera, w sumie mogę sobie spoilerować coś, więc lepiej przestanę. O, nie udało mi się. Więc właśnie bardzo mi się podoba, że po prostu ta książka pozwala na taką zabawę, na taką właśnie troszkę może nawet wolną interpretację pewnych rzeczy. Przykładowo właśnie teraz e, jestem na tych chapterach mniej więcej sześćset coś, gdzie Klein jest w tej... Kurde, nie pamiętam nazwy tego. Yy, w tym takim morzu specjalnym, który jest piekielnie niebezpieczne. Tam rozegrała się bitwa prawdopodobnie bogów z drugiej epoki yy, i tam po prostu też pozostały ich wspomnienia czy inne, inne rzeczy. I tam jest kwestia tego, że potwory nie zostawiają Beyonder Ingredients. I gest Kleina, który był w książce, jest taki, że mm, to dlatego, że to są po prostu wizje, czy tam wspomnienia różnych większych e, deity, istot, tak bym je nazwał, co nie? Więc to są wspomnienia większych istot i tak dalej. No, na przykład mój pierwotny gest był taki, że to dlatego, że jest ten taki, jest zasada mm, Beyonder Ingredients, że właśnie jest ich konkretna ilość, której nie można przekroczyć, tak jak sekwencja pierwsza może być, w sekwencji pierwszej danej sekwencji <laughs> może, może być tylko jed, trzy, a sekwencja zero może być tylko jedna, no to tak samo pewnych wszystkich sekwencji moim zdaniem też jest maksymalna ilość, co równa się temu, że te magiczne istoty też muszą mieć swój limit.
I w momencie, kiedy pojawia się ten teren właśnie um, tego morza, to mam dwie teorie. Albo trafiają tam istoty w jakiś sposób, które właśnie, których sekwencje przekroczyły ten limit albo są blisko tego limitu, w sensie są już na limicie, przepraszam. Dlatego po prostu te ingrediency nie mogą się pojawiać, bo po prostu byłoby ich za dużo, byłby ich nadmiar zwyczajnie na świecie i temu one się nie pojawiają po ich dropie, jakby jak umar- umierają. Albo jak są, chociaż to też mało prawdopodobne to co jak pomyślałem, ale z tym to powiem, albo właśnie to jest case tego, że tamte miejsce jest trochę oderwane od realnego świata i tam limit właśnie tych, yy, tych składników, żeby zostać nadprzyrodzonym, jest po prostu już zalimitowany. W sensie, że jest trochę oderwane miejsce od świata i tam został już osiągnięty ten maksimum limit i dlatego z pewnych potworów już nie wypadają itemki, a z niektórych wypadają. Mm, więc to jest taki mój guess. Natomiast teraz sobie pomyślałem, że też moją teorią jest to, że e, ci ty, siedem ortodoksyjnych bogów, w sensie bogini Księżyca, e, Kombata, Sana i jeszcze Sailora, w sensie no, e, wiecie, o co chodzi na pewno, w sensie ludzie, którzy to czytają, wiedzą, o co chodzi, a ja nie umiem się wysłowić teraz, że oni są tą sekwencją zero. Taki mój guess. No bo są w końcu bogami. Yy, I może właśnie na tych morzach ta sekwencja zero już istnieje wszystkich sekwencji i dlatego też, też tak jest, no ale to też trochę nie ma sensu, że istnieją realnie dwie sekwencje zero, tylko w różnych, trochę oderwanych od siebie światach. No to jest taki słaby guess, tak, tak teraz pomyślałem. Więc ta, to, to jest raczej tyle na taki odcinek początkowy. Może w następnych zrobię sobie lepszą pogadankę, bardziej przemyślaną, bardziej na jakiś konkretny temat. Jak już mówiłem, ten odcinek był w stu procentach eksperymentem. W zasadzie właśnie chciałem dojść do tutaj tych bossów, z którymi teraz się konkretnie biję i zakończyć ten odcinek, więc idealnie się złożyło. O, okej, straciłem. Okej. Więc realnie nie mam już co powiedzieć chyba. Wszystkie takie, w sensie na pewno mam w głowie jeszcze jakiś taki super epic badass moment, którymi chciałbym się pochwalić, w sensie podzielić, nie wiem, posłuchać opinii innych o niektórych momentach z książki też na pewno.
No niemniej raczej już y, moje pomysły na ten moment się skończyły. Jeśli ktoś jakimś cudem trafi faktycznie na ten kanał i będzie chciał coś konkretnego przegadać, o czymś konkretnym posłuchać, to jestem bardzo chętny do nagrania takiego słowotoku jak teraz na dany temat. No i też właśnie może bardziej rozkminę w stylu, że mm, takie początkowe wyjaśnienia dla początkowych czytelników, chociaż raczej mi się wydaje, że ja tutaj jestem osobą niemyślącą, tak bym to siebie określił w aktualnych świecie. Yy, więc to raczej ja bym potrzebował wyjaśnień niż ktoś. Ale no cóż, tak to już bywa, więc mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i do zobaczyska następnym razem. Bye.